Stacja paliw, słucham.
No, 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 dzień dobry. To, e, e, proszę pani, e, e, Jerzy Basa z tej strony się kłania.
Dzień.
Proszę pani, jest taka kwestia, jak ja u was tankowałem, no nie, e, to, bo już miałem takie dziwne objawy, że mi taki lekki swąd szedł z silnika.
Tak. Tak.
I jak stałem, to mi się taka kontrolka paliła. Ja mam Volvo, nie?
Tak.
Znaczy pożyczony od kolegi. To się taka dziwna kontrolka paliła. Zapytałem się tam jednego takiego, jakiegoś takiego faceta, mechanika takiego jakby, nie? Co tam był taki od was.
E, pracownika, tak? Na podjeździe.
No, no.
Tak.
E, co jest grane? On tak zajrzał mi tam, popatrzył na tę rozdzielczą tą, no, deskę.
Tak.
E, e, pokiwał głową i tak powiedział olej. I poszedł.
Tak.
No, ja, że tak powiem, zgodnie z instrukcją olałem sprawę.
Mhm. Tak.
Pojechałem sobie i proszę pani, teraz mi samochód za Warszawą, proszę pani, jakieś osiemdziesiąt kilometrów, stanął, dymi, w ogóle nie chce jechać.
Tak.
Z telefonu komórkowego dzwonię.
Aha. Mhm. Kurczę, no nie ma szefa, żeby tu coś panu poradził. Trudno, ja to ja panu pomogę. A może pan gdzieś zadzwoni, do... No, a pan stoi znowu.
No, bo wie pani, wszystko byłoby dobrze, mnie zdziwiła ta, ta kontrolka, że miga, ale jak mi pracownik powiedział, że mam olać sprawę, bo on ewidentnie popatrzył, pokiwał głową, powiedział olej.
Tak?
I poszedł.
Tak.
No to e, olałem, pojechałem, a tu coraz bardziej mi dymiło. E, tak mi dźwięczały te jego słowa w głowie, że mam olać, no to nie przejmowałem się tym, myślałem, że to normalna jakaś jest sprawa w tym Volvie, bo ja wcześniej nie jeździłem takim samochodem.
Mhm.
Bo Cinquecento mam normalnie swoje, ale to jest od kolegi samochód duży.
No to ja panu pomogę, kurczę.
Bo ziemniaki dzwonię, wo, wo, wiozę teraz w bagażniku tam.
Najlepiej tak jakby do mechanika pan by, mechanik by coś stwierdził, bo co ja mogę panu pomóc?
Aha.
I wtedy jakby było coś przyczyna, czy to paliwo, no to wtedy pan się zgłosi na stację tu do nas.
Natomiast, proszę pani, jest taka kwestia, że trochę z pretensją dzwonię, że ten wasz pracownik mi kazał olać sprawę, no.
No właśnie, no, kurczę, no nie powinien tak powiedzieć.
No nie powinien, prawda?
No nie, oczywiście, że tak.
Bo w ten sposób to ja bym od razu zareagował, coś byśmy tam wymienili czy coś. On powiedział, że mam się tym nie przejmować i olać.
Mhm.
No, no to bez przesady, no.
Mhm. No oczywiście, że tak. No to nieładnie postąpił.
No proszę uprzejmie, ta pani oczywiście miała świętą rację, no bo tak nie może być. A u nas, w naszym kraju to jest tak, że taki pracownik podchodzi i on, ja bardzo przepraszam, ale on cały czas sobie olewa. W związku z tym ja też olałem w tej sytuacji samochodowej, odjechało i proszę bardzo, jak cała rzecz się skończyła? Tragicznie.